Dzień dobry, witam wszystkich. Dziś film z lasu. Postanowiłem wyjść na grzyby, bo deszcze popadało trochę, słońce poświeciło. Także grzybnia powinna pomału się tworzyć, robić, bo już słyszałem, że gdzieniegdzie grzybki powyskakiwały. No to ja też muszę wyjść. Tutaj też deszcz trochę kropi. Także dobrze, bo było i ciepło. Także grzyby powinny być, jak nie teraz, to i później. To zobaczę, pochodzę, poszukam. No i widzimy się jak... No, widzimy się za chwilę. Jakbym znalazł chociaż jednego prawdziwka, dwa, to bym bardzo zadowolony był. Bo w czerwcu to grzybów nie jest tak dużo. No ale gdzieniegdzie są. Tu tak pochodzę, jak na razie nic nie ma. Choć jednego tam trującego znalazłem już, także jakiś grzybek jest. Oj, widzę, coś się przejaśnia, a to dobry znak. Także ja już jestem w następnej miejscówce. Tam nic niestety nie znalazłem. Wy to miejsce też pewnie kojarzycie. To też trzeba trochę pochodzić, poszukać. Bo ogólnie w tamtym roku tu było trochę wyciętych tu gałęzi z drzew. No ale i pod tymi drzewami prawdziwki lubią się chować. Grzybki ogólnie.
No to cóż, jedziemy dalej. O, zobaczcie, ile poziomek udało się natrafić na takie miejsce. Sobie trochę pozbieram i zobaczymy w takim tutaj kręgu, ile uda się uzbierać. No trochę już pozbierałem, no i troszeczkę jest. Jedna piąta słoiczka litrowego. Może jeszcze po drodze gdzieś będą, zobaczymy. Tyle poziomek. I tu jagódki nawet są już. dwudziestego pierwszego czerwca. Taki ładny tutaj lasek, las, następne miejsce. Już trzecie. Trzeba trochę pochodzić, poszukać. Widzę jagódki. Czysto w lesie, to mi się podoba. Jakiś grzybek. I tak to wygląda. Może jakieś kurki uda się znaleźć, ale to bardziej w tamtą stronę. No zobaczymy. Tutaj doszedłem do takiego zagajnika. Ogólnie ptaszki pięknie śpiewają. Miło pochodzić sobie tak. Nawet jeśli nie znajdzie się grzybów, to sama przyjemność sobie pochodzić. Widzicie takie wzniesienia, jagodziwia. O, zajączki można jeszcze trochę poszukać, bo już na zajączki można powiedzieć, że jest pora, bo jak się nieraz zbierało jagody, to w tych jagodziwiach były. Czy to podgrzybki, czy ja, czy zajączki. Bo tutaj taki ładny teren skazany na prawdziwki, bo na takich, na takim mchu, w szyszkach, gałęziach, borowiki takie małe. Uwielbiałem się chować. Tak to z góry wygląda.
O, widzicie? Tutaj taki miks jagodowo-poziomkowy. Cały słoiczek. W większości to przeważają jagody. No ale na spodzie też trochę poziomek jest. Także chociaż się trochę owoców znalazło. Także ja już kończę. Jakiś dłuższy czas pochodziłem. No i znalazłem tam parę grzybków niejadalnych. Tam pokazałem parę sztuk. No i co? Czy są grzyby u mnie? No jak widzicie, nic nie znalazłem. Także u mnie grzybów nie ma. A może to ja nie znalazłem? Nie no, nie ma grzybów jak na razie. Jakby było, to bym coś znalazł. Może za jakiś czas, na pewno za jakiś czas się pojawią, tylko trzeba trochę poczekać. No i co, taka, taki spacer po lesie, film. Myślę, że wam miło się oglądało. Jeśli tak, no to zachęcam do subskrypcji kanału, dania łapki w górę pod tym filmem. No i co, ja już idę tutaj po dukcie do drogi. No i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, cześć!